Astromagia kropka p l zaprasza na podcast. Horoskop tygodniowy i ważne tematy nadchodzącego miesiąca. Dzień dobry, z tej strony Agnieszka Oryl. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku naszego astrologicznego podcastu. Dziś o tym, co czeka nas w nowym miesiącu i co astrologicznego przyniesie nam między innymi wejście w astronomiczną wiosnę. Tak, tak, moi drodzy, przetrwaliśmy, dotrwaliśmy, już za chwileczkę, już za momencik będziemy świętować wejście w tę, moim zdaniem, najradośniejszą porę roku, kiedy wszystko kwitnie i budzi się do życia. Powiemy sobie oczywiście dokładniej o tym, co czeka nas w nadchodzącym miesiącu, ale też zarysuję Wam tutaj, jakie mocne akcenty astrologiczne będą wybrzmiewać przez resztę miesiąca. Dodam, że w sprzedaży znajdziecie też marcowy numer magazynu Wróżka, który jest jednym z siostrzanych magazynów wydawnictw portalu astromagia kropka p l i tam możecie prześledzić, jak rozkłada się plan astrologiczny dla konkretnie waszego znaku zodiaku na każdy dzień przyszłego miesiąca. Tutaj w naszym podcaście bardziej skupiam się na energii, jaką niosą ze sobą ogólne układy, natomiast jak to odnieść do siebie i konkretnie swojego osobistego horoskopu dowiecie się z odcinka Joli Karpacz z pierwszego sezonu naszego podcastu, który znajdziecie na naszej podcastowej playliście. Narzędzie do zrobienia takiego osobistego kosmogramu znajduje się na naszej stronie i jest pod linkiem w opisie tego nagrania na naszym kanale YouTube, bo jesteśmy na YouTube i na Spotify dla tych, którzy tego jeszcze nie wiedzą. Dobrze, to tyle ogłoszeń parafialnych. Teraz przejdźmy do meritum i zacznijmy od kluczowych energii w nadchodzącym tygodniu. Zaczynamy od kwadratury Słońca z Jowiszem, która rozpocznie się dokładnie z początkiem weekendu i będzie działać do czwartego marca. O tej kwadraturze wstępnie mówiłam w poprzednim odcinku, więc zachęcam Was do tego, by do niego zajrzeć przy okazji. Kto jeszcze nie miał szansy trochę posłuchać o silnej, nadal jeszcze utrzymującej się w marcu, zwłaszcza na początku miesiąca energii znaku ryb, to też serdecznie zapraszam do tego odcinka. Wspomniałam w poprzednim odcinku właśnie o plotkach, o mówieniu o swoich planach, marzeniach, pomysłach innym. I tu jeszcze dodam, że dobrze też nie przegiąć z wizjami tego, czego możemy, jesteśmy w stanie lub myślimy, że jesteśmy w stanie dokonać. Więcej na ten temat też w artykule Kasi Owczarek na naszej stronie. Tam znajdziecie pisemną wersję horoskopu na miesiąc marzec i gorąco Was zachęcam, tych, którzy nie przyszli stamtąd na ten podcast, żebyście sobie to, o czym tutaj mówimy, uzupełnili właśnie tą wiedzą. Link do artykułu załączam w opisie odcinka na naszym kanale YouTube, tak jak pozostałe linki. Co ważnego w tym tygodniu, w pierwszym tygodniu marca, to też połączenie Księżyca w koniunkcji z retrogradującą i weryfikującą walentynkowe zauroczenia Wenus w znaku Barana. Wenus w znaku Barana ogólnie z samej natury wpada szybko w zachwyt i do miłości jej się śpieszy, jak odkryje jakąś fascynację. I teraz dołącza do niej Księżyc, który w Baranie naszym emocjom dodaje porywczości, wybuchowości, impulsywności. Oczywiście nie oszukujmy się, wiele tutaj zależy od dojrzałości emocjonalnej i też może etapu w życiu, czy po prostu inteligencji emocjonalnej, doświadczeń każdego z nas, ale generalnie z perspektywy astrologicznej, moi drodzy, proszę przygotować się, że w tych szczególnie relacjach, w których są jakieś znaczące aspekty połączenia ze znakiem barana czy ze znakami żywiołu ognia, tam jest potencjalnie szansa na to, że ktoś może robić, za przeproszeniem, gówno burzę <laughs> i ogólnie jest tutaj jakiś potencjał na darcie szat i małe lub większe dramy. Chodzi o to, że takie kombo może dodawać trochę do pieca, instynktowne reakcje, oburzenia i pretensje, krótki ląd, reaktywność bez większej refleksji mają tutaj wysokie prawdopodobieństwo zdarzenia. Co jeszcze ważnego w tym tygodniu? Merkury wchodzi w ścisłą koniunkcję z Neptunem w znaku Ryb w pierwszy weekend marca, więc na starcie w poniedziałek grozi nam wybujała fantazja co do własnych możliwości. Więc tak, na początku tygodnia warto wziąć na wstrzymanie, szczególnie, co podkreślam w kontekście tego, o czym była mowa właśnie w poprzednim odcinku. W pierwszy marcowy weekend i na samym początku tygodnia w kwestii opowiadania o swoich planach i marzeniach. Tu dygresja, moi drodzy. Ja osobiście jestem osobą, w której w indywidualnym horoskopie fantazję ryb mocno sprowadza na ziemię praktyczna panna i to, co mogę poradzić ze swojej perspektywy w tym kontekście, to moje hasło przewodnie, którym staram się kierować w życiu. Sprzedam wam to hasło. Otóż ja nie mam marzeń, ja mam plany. Myślę, że to może być klucz do sukcesu w tym konkretnym temacie, w tym konkretnym czasie. A zatem, kochani wizjonerzy, nie mówimy o swoich marzeniach, jeżeli realnie nie możemy powiedzieć, że są one naszymi planami. A jeśli myślimy, że są już planami, poczekajmy jednak z mówieniem o nich komukolwiek, dopóki nie będziemy czuli, że faktycznie zrobiliśmy już jakiś realny krok w stronę ich realizacji poza hmm, wyobrażeniem sukcesu, jaki czeka nas na końcu tej drogi. Dobrze, moi drodzy, co jeszcze czeka nas w nadchodzącym tygodniu?
trzeciego marca w poniedziałek Merkury przejdzie do znaku Barana, a w środę piątego marca Słońce w Rybach ustawi się w trygonie do Marsa w Raku, który w miniony poniedziałek ruszył w bieg prosty. Trygon Słońca i Marsa w znakach wodnych to na polu uczuciowym fajna, spójna energia, która mm, pozwala na zrozumienie w relacjach, na intuicyjne, pełne wyczucia działanie w zgodzie z tym, co podpowiada nam serce. W czwartek z kolei Księżyc zmieni znak i przejdzie do znaku Bliźniąt, co w tym specyficznym połączeniu może dodać lekkości w komunikowaniu uczuć i działań pod wpływem tych uczuć, odczuć. Szczególnie, że mamy w znaku Barana Merkurego, który jest z Księżycem w harmonijnym układzie. I teraz tak, mamy tutaj taką sytuację, że to, co dla bliźniąt jest otwartą księgą pełną ciekawostek, o których chętnie bliźnięta dyskutują, dla wodnych znaków jest znacznie cięższą, bardziej newralgiczną energią i mówię tutaj oczywiście o obszarze emocji. Przy sekstylu Księżyca w Bliźniętach i Merkurego w Baranie możemy mieć wrażenie, że działania, zachowania są w sprzeczności z odczuwanymi i komunikowanymi emocjami. Mówiąc krótko, mam wrażenie, że to jest energia, która będzie spłycać w komunikacji to, co odczuwamy i dodatkowo nasze działania i zachowania mogą w jakiś sposób nie do końca być zgodne z emocjami. Wniosek z tego taki, że w drugiej połowie tygodnia znów może warto w kwestiach emocjonalnych, osobistych, jak w przypadku tych planów i wizji z początku tygodnia, powściągnąć się. Może lepiej się zapowietrzyć i trochę mniej, a może dla bezpieczeństwa wcale o nich nie mówić. Zwróćcie na to uwagę. I w razie czego dostaniecie po prostu ataku czkawki, napadu kaszlu czy czegoś w tym rodzaju, jak już wam się zacznie coś wyrywać od serca. Może coś, do czego kusić będzie podejrzliwa i zaczepna, cofająca się w znaku Barana Wenus. I też przy okazji cechujący się skłonnością do przesady Jowisz w gadatliwych bliźniętach. Po prostu trzeba na to uważać albo wentylować się tylko z bliskimi, zaufanymi osobami. W weekend ósmego i dziewiątego marca Księżyc przejdzie do znaku Raka i się ułoży w energii spójnej z Marsem, co spowoduje, że nam się te języki trochę powściągną i z tymi odczuciami zamkniemy się bardziej w sobie. I to by było na tyle, jeśli chodzi o szczególne aspekty, o energię nadchodzącego tygodnia. A teraz w skrócie przedstawię, co nas czeka w miesiącu marcu w kolejnych tygodniach, o czym szczegółowo będziemy mówić w następnych odcinkach. Także kajeciki do rąk, długopisy w łapki i notujemy kluczowe daty tego miesiąca, miesiąca marca.
A więc przede wszystkim pełnia w znaku Panny, która będzie na nas oddziaływać w dniach trzynastego piętnastego marca. W odcinku o pełni w znaku Wodnika bodajże mówiliśmy trochę, z tego co pamiętam, o tym, jak ogólnie działa pełnia, więc zanim przejdziemy w kolejny tydzień, gorąco Was zachęcam do odsłuchania tego odcinka. Natomiast konkretnie o pełni w znaku Panny już w następnym odcinku naszego podcastu, jak również, uwaga, o retrogradacji Merkurego, bo piętnastego marca Merkury wejdzie w retrogradację i z tego co wiem, dla wielu z Was to jest dość istotna wiadomość ze względu na złą sławę cofającego się Merkurego. dwudziestego marca Słońce wejdzie do znaku Barana i rozpocznie się astronomiczna wiosna. Z pewnością na temat zmiany tej energii z czasu rybiego śnienia na aktywność, prężne, odważne parcie do przodu będzie osobny odcinek. W dniach dwudziestego ósmego trzydziestego marca w znaku Barana będziemy odczuwać energię nowiu Księżyca. To również będzie temat na osobny odcinek. No i trzydziestego marca, dzień, w którym Neptun opuści znak ryb. To brzmi jak tytuł dobrego filmu science fiction. Może trzeba o tym pomyśleć po kilkunastu latach. Najpierw na kilka miesięcy, potem w październiku do ryb wróci i ostatecznie pożegnamy tę energię w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku i o tym też z pewnością dowiecie się więcej w osobnym odcinku naszego podcastu. Więcej szczegółów na temat między innymi koniunkcji Merkurego z Wenus, koniunkcji Słońca z Saturnem i tego, czy to dobra, czy niekoniecznie korzystna energia, a także innych ważnych aspektów w nadchodzącym miesiącu przeczytacie w tekstach Katarzyny Owczarek, do których linki załączam jak zawsze w opisie tego odcinka na naszym YouTube'owym kanale. Mówiłam o tym już ze dwa razy, to powiem i trzeci, żeby się dobrze Wam zapisało w pamięci. A na dziś już się z Wami żegnam i życzę dobrego tygodnia.